O tym, że w dużym stopniu to jest kwestia cen energii alternatywnej. No i tak naprawdę, jeżeli ceny energii w dłuższym okresie będą wysokie, to nie ma wyjścia, gaz łupkowy będziemy w Polsce wydobywać i przetwarzać. Druga kwestia to jest kwestia technologii. Łatwo można oczekiwać, że technologia wraz z upływem czasu będzie taniała, a nie drożała. To jest kwestia tylko kwestia kiedy i jakim kosztem. I to jeszcze za prezesa Krawca się wydarzy. Nie wiem, jakie pan ma plany orlenowskie, ale tej pewności nie mamy. I wydaje mi się, dyskusja w sprawie gazu łupkowego nie powinna być ani zbyt optymistyczna, bo był taki moment totalnej euforii w Polsce, co nie jest dobre, bo hura optymizm nie pomaga w biznesowym myśleniu, ale nie może być też pesymistyczna, która brzmi: za mało tego gazu, ani świata, nie ma sensu inwestować. Trzeba do tej analizy bardziej chłodnie do tego podchodzić. Pieniądze na to się znajdą. Kluczową kwestią jest przewidywalność biznesu. Zgłaszają się inwestorzy, pytają, na ile to, co robi polski rząd, będzie długotrwałe. I wydaje mi się, pana pytanie, panie redaktorze, jest tutaj ważne, bo liberalizacja handlu gazem, całego obrotu, kontraktowania gazu jest kluczowa. Chodzi o to, żeby to nie było taryfikatora, żeby to było przewidywalne, żeby to było rynkowe. Wtedy ten, kto się chce zaangażować, ma mieć świadomość tego i pewność, na czym będzie polegał ten biznes. W przypadku energetyki głównym czynnikiem ryzyka jest regulacja. Każdy na świecie wie, że świat będzie zużywał coraz więcej energii. Zobaczcie Państwo na Chiny, jak rosł przyrost energii, konsumpcji energii w Chinach. Jak zobaczycie Państwo w ciągu ostatnich 20 lat, to był wzrost eksponencjalny. Jeżeli popatrzycie Państwo na Indie, to jest prawie że płasko. Przypomnę, Indie będą większe niż Chiny. Oczywiście nie wiemy, kiedy w Indiach nastąpi rewolucja przemysłowa a la chińska, ale pewnego dnia to nastąpi, proszę Państwa, i popyt na energię będzie olbrzymi. W związku z tym zakładanie, że ceny energii mogą spaść, jest raczej mało prawdopodobne, raczej będą się utrzymywały na wysokim poziomie i to jest kwestia tylko technologii, jak powiedziałem, i cen zewnętrznych, opłacalności wydobycia gazu.